Cześć, z tej strony Justyna z kanału Pani od Tarota. Witam Was w prognozie na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla dwunastu znaków zodiaku. W tym miesiącu będziemy używać dwóch talii. Pierwszą z nich określimy ogólną dynamikę miesiąca, ogólne energetyki, jakie się mogą pojawić, natomiast drugą talią doszczegółowimy sobie poszczególne obszary życia, takie jak emocje, sprawy zawodowe, finanse, plany, marzenia, czyli cele i to, na czym warto się skupiać w danym miesiącu, a na koniec określimy sobie wyzwania, jakie mogą napotkać poszczególne znaki w danym miesiącu. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, tak, we, tak więc weźcie z niego to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co zupełnie nie pasuje do Waszej sytuacji. Ja podkreślę jeszcze raz, że warto pamiętać, że to, że jesteśmy bykiem bądź baranem, oznacza tylko tyle, że mamy słońce w danym znaku. Tak więc czasami, żeby zarezonowały te prognozy, trzeba sobie obejrzeć też prognozy dla innych znaków, w których być może macie posadowione jakieś ważne dla Was planety. Pamiętajcie też, że energetykę czytania można zmieniać i owszem, pewne rzeczy dzieją się odgórnie i pewne okresy mogą być cięższe, bo powiedzmy coś się dzieje astrologicznie i wpływa na nas wszystkich, ale niemniej jednak energetykę osobistą można zmieniać poprzez zmiany swoich schematów zachowań, czyli robienie czegoś w trochę inny sposób, zmiany nastawienia, zmiany podejścia. W ten sposób zmienia się energetyka i schematy działań nie tylko na dany miesiąc, ale ogólnie tak całościowo. Dobra, dosyć tego słowa wstępu. Zapraszam Was już na prognozy dla Waszych znaków. To lecimy z prognozą dla byków. Prognoza dla naszych byczków. Najpierw ogólna dynamika września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pokażcie karty. Co może czekać nasze astrologiczne byki oglądające to wideo? Więc tak, drogie byki, już patrzymy. Co Wy wniesiecie w ten wrzesień? Pierwszy tydzień września, drugi tydzień września dla Was, trzeci tydzień września i czwarty tydzień września. Ja zaraz przejdę do e, interpretacji tego ogólnego rozkładu, tej ogólnej dynamiki, ale najpierw jeszcze sobie wyłożę karty e, na poszczególne obszary, żeby już potem nie dokładać, nie tasować. Dobrze, i teraz sprawdzimy poszczególne obszary dla byków. Pokażcie karty. Co może czekać byki We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pokażcie karty, co może czekać nasze drogie byki oglądające to wideo we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pokażcie karty. Prognoza dla byków. I tak, w emocjach i życiu uczuciowym, w sprawach zawodowych, w finansach. Jakie byki na ten okres mają plany, marzenia, cele, na czym warto się skupiać i jakie wyzwania mogą czekać nasze drogie byki w tym okresie. Z czym byki wchodzą w ten wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Chęć zaczynania nowych projektów, chęć inwestowania w coś w różnych obszarach. Tutaj takie podejście otwartości, nowej karty, czystej karty, to jest taka energia, z którą w ten wrzesień wchodzicie. Początek września może być taki bardziej w obserwacji, w planowaniu. Dwójka buław to jest karta planowania dalszych posunięć. Może nie do końca bierności, bo to owszem jest taka bardziej pasywna strona, ale to jest przygotowanie gruntu pod dalsze działania. Tutaj być może w szczególności pod dalsze działania finansowe. Może planujecie jakieś decyzje finansowe, darowizny, zaciągnięcia pożyczek, kredytów. Coś możecie planować na tym polu finansowym. W drugiej połowie września tutaj ta dynamika trochę się zwiększa, bo mamy karty buławowe. Mamy przede wszystkim rycerza buław i ósemkę buław. To są karty, które znamionują dynamizm, prędkość, to, że możecie dostać informacje o czymś, być może o podróży, no bo rycerz buław, on tutaj bardzo często znamionuje podróż, to jest bardzo dynamiczna karta, więc być może też jeszcze nie macie tego zaplanowanego, ale gdzieś w tej drugiej części miesiąca pojedziecie. No tutaj dla byków ten miesiąc energetycznie zaczyna się spokojnie po to, żeby potem trochę nabrać tempa. Jeżeli zaczniecie go i dobrze wszystko rozplanujecie, to tutaj te rzeczy powinny się w cudzysłowie spiąć. Dobrze, przejdźmy sobie już do poszczególnych dziedzin życia w emocjach. Jak na byczka przystało, Karty monetowe. Czyli tak, w emocjach mamy asa monet, giermka mieczy i koło fortuny. Tutaj w tych emocjach wychodzi znowu ta karta tego, co wnosicie w ten wrzesień, czyli emocjonalnie też możecie chcieć w coś inwestować, chociaż mogą w tym poprzeszkadzać jakieś plotki i okoliczności. Może będziecie chcieli zainwestować w nową znajomość z jakąś młodą osobą, taką o cechach pazia mieczy, czyli z taką, do, to może być osoba dosyć gadatliwa, taka też, która czasami plotkuje. To jest taka nie do końca dojrzała energia w tej komunikacji, więc tutaj też może być jakiś taki chaos emocjonalny właśnie ze względu na jakieś plotki, niepotwierdzone informacje, ale też te okoliczności. Więc tutaj karty radzą, że okej, no inwestujcie emocjonalnie w to, co Was pociąga, ale zróbcie dookoła tego research, czyli jeżeli chcielibyście na przykład kupić jakiś kurs, żeby poszerzać wiedzę, bo to Was ciągnie, bo paś, paź mieczy to też jest poszerzanie wiedzy, no to sprawdźcie sobie po prostu, który, który kurs byłby dla Was najlepszy, prawdopodobnie będzie ich na rynku więcej. Tutaj ten wrzesień może być emocjonalny też pod tym kątem, że albo Wy będziecie mieli pewne zmiany emocjonalne, albo otoczenie będzie Was konfrontować ze swoimi zmianami emocji i często adaptacja do nowych warunków, których gdzieś tam sobie nie przewidzieliśmy, może być trudna i to się pokrywa z tym, że ta końcówka, ta druga część września, ona będzie taka dużo bardziej dynamiczna. Tutaj w emocjach, no owszem, jest inwestowanie w nowe rzeczy, być może w tą nową znajomość, ale dla byków singli no raczej tutaj nie widać na horyzoncie, powiedzmy, partnerów do związku, może ewentualnie na podstawie tego rozkładu ogólnego gdzieś jakaś taka faktycznie młoda, dynamiczna energia, ale przy rycerzu buław jest tak, że on się pojawia i znika, tak więc drogie byki, po prostu określcie sobie, czy w emocjach taki na przykład przelotny romans z kimś byłby dla Was ok, jeśli tak, to super, a jeśli nie, no to po prostu nie wchodźcie w to. Dobrze, dalej. Sprawy zawodowe dla byków na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tutaj mamy umiarkowanie króla buław i dziewiątkę buław. Czyli z jednej strony możecie powoli wychodzić z takiego stanu umiarkowania, ta, takiego stanu powiedzmy pewnego balansu, takiego niewychylania się poza to, co już gdzieś tam zawodowo znacie, z takiego bardzo racjonalnego gospodarowania energią i przechodzić w trochę wyższą dynamikę, tylko uważajcie, żeby ta dynamika Was nie zmęczyła. Tutaj będzie wymagana konsekwencja, żeby utrzymać to tempo działań, bo na koniec pojawia się dziewiątka buław, czyli możecie się zmęczyć, możecie chcieć wypisać się z jakiegoś projektu zawodowego, możecie chcieć wypisać się z czegoś, co początkowo było dla Was atrakcyjne, no bo tutaj król buław, no on się charakteryzuje taką wysoką dynamiką, determinacją, takim bardzo zdeterminowanym działaniem. On jest pewny swego, on zdobywa nowe terytorium, więc tutaj jeżeli w obszarze zawodowym chcielibyście sięgać po wyższe stanowiska, to może być tak, że faktycznie będziecie mieli taki zryw, a potem ta energia Wam opadnie, więc tutaj rozplanujcie to sobie jako maraton, a nie jako sprint, bo ta energia będzie Wam po prostu potrzebna na przestrzeni całego miesiąca. I tutaj też może Wam pomóc jakaś osoba, może pojawić się zawodowo jakaś osoba w przeszłości, yy, którą już znacie, jakiś mężczyzna. Ten kontakt też może być dla Was wyczerpujący, być może ktoś Wam tutaj coś obieca, a potem nie do końca będzie chciał to dostarczyć. Warto się temu przyglądać i też ze swojej strony być po prostu wytrwałym, konsekwentnym i zabiegać. Jeżeli już się na coś zdecydujecie, to tak gospodarować energią, żeby jej starczyło na cały miesiąc, no bo tutaj ta chęć inwestowania w coś nowego jednak się u Was, drogie byki, pojawia. Finanse. Dwójka mieczy, dziesiątka kielichów i czwórka kielichów. Czyli jakieś takie niejasności, drogie byki, w tych finansach. Zdecydowanie jest coś, czego nie chcecie dostrzegać. Tutaj ta dwójka mieczy, ona mówi o takim pewnym zblokowaniu się na pewne kwestie. Być może macie kredyt, którego rata skoczyła i na który w ogóle nie chcecie patrzeć, więc zamykacie stronę banku, zamykacie laptopa i odchodzicie od tego, udajecie, że tej sprawy nie ma. I tutaj no, warto by się było rozejrzeć, bo być może coś w tych finansach, ta blokada prowadzi do jakiegoś przegapienia, więc warto sobie tutaj zrewidować różne kwestie. Jest też dziesiątka kielichów, więc może czegoś nie widzicie, jeżeli chodzi o finanse rodzinne, czyli dla byków w relacjach być może warto by było usiąść i otwarcie przegadać sobie jakieś kwestie budżetowe, czy kwestie, nie wiem, kolejnych wakacji, co Wam tam przychodzi do głowy, czy subskrypcji, które macie na poszczególnych kanałach, bo tutaj ewidentnie jest jakaś blokada, coś, drogie byki, możecie wypierać i ta pani trzyma dwa miecze, ma przesłonięte oczy i ona ewidentnie do siebie nie dopuszcza pewnych informacji, czyli jakby coś tam może się dziać, ale ona nie chce tego wiedzieć i być może to faktycznie jest na tym planie rodziny, no ale to powoduje, że Wy coś przegapiacie, no i łatwiej jest stosować profilaktykę niż potem wychodzić, no nie wiem, z mniejszego bądź większego zadłużenia, tak więc tutaj karty w finansach proszą, żebyście we wrześniu po prostu jakoś zajęli się tą kwestią, być może pogadali z rodziną o tym, jak możecie to wspólnymi siłami jakoś ustabilizować te, ten obszar finansowy, bo coś tu jest po prostu przegapione.
I tutaj jakby znowu jest dwójka, jeżeli na początku miesiąca się przy tych finansach nie zaplanuje, to potem na koniec miesiąca może być jakaś informacja, która mówi, że coś jest przegapione, czyli na przykład ej, skoczyła Ci rata kredytu i brakowało Ci jeszcze kilkudziesięciu, kilkuset złotych do tej raty i teraz masz debet na koncie, więc jakby tutaj, drogie byki, po prostu przyjrzyjcie się tym kwestiom finansowym, nie blokujcie się na nie. Taka prośba od kart. Plany, marzenia, cele i to, na czym warto się skupiać. Tutaj, drogie byki, są dwie szóstki, szóstka kielichów, szóstka monet i królowa mieczy. Warto przede wszystkim wykorzystywać swój intelekt, analizę. Nie dać się zwodzić pięknym słówkom. Królowa monet to jest osoba taka bardzo poukładana, osoba, która wie, czego chce, która nie da się nabrać na żadne piękne słówka. I tutaj znowu, na czym się skupić? Na jakichś przeszłych sprawach związanych z finansami i użyć do tego intelektu, bo tutaj też przy tych finansach królowa monet to też są kontrole, więc to mogą być też kontrole przy jakichś finansach, więc tutaj warto by było, żeby wszystkie te kwestie były poprawnie zagospodarowane, żeby wszystkie papiery, które powinny być złożone, były złożone. Warto zainwestować pieniądze w to, żeby jechać w miejsca, które znacie i lubicie. Tutaj ta szóstka, szóstka kielichów, ona wnosi taki przyjemny klimat, miłe wydarzenia. To może być właśnie też ta podróż, która wyszła w tej dynamice takiej ogólnej na ten miesiąc. Ale jeszcze zobaczmy, jakie wyzwania mamy dla byków na ten miesiąc, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Okej, tutaj we wrześniu byki powinny zawalczyć, powinny spróbować sięgnąć wyżej, powinny wziąć sprawy w swoje ręce, bo tutaj mamy aż dwa arkana wielkie i króla mieczy. Tak więc mag mówi, wszystko jest w Twoich rękach, mówi, masz potencjał, gospodarujesz zasobami, z których możesz stworzyć to, co jest Ci w danych okolicznościach potrzebne, tylko musisz się na to zdecydować, masz wszelkie możliwości. Jedyne co, to mag gdzieś może z takich wyzwań, no też komunikacyjnie będziecie potrzebowali ocenić, co jest prawdziwe, a co jest tylko jakąś obietnicą bez pokrycia, ale zasadniczo mag też odnosi się do tego, że macie pełen potencjał możliwości, a zestawiony z cesarzem, który mówi bierz sprawy w swoje ręce, szczególnie te zawodowe, może mówić, że wrzesień jest dla Was takim dosyć istotnym miesiącem w tym kontekście, żeby przekonywać kogoś do siebie, żeby sięgać po argumenty, żeby stosować tutaj taką bardzo klarowną komunikację, żeby negocjować rzeczy w oparciu o argumenty. Tutaj mogą Was, drogie byki, czekać jakieś ważne rozmowy w tym miesiącu. To mogą być osoby też na wyższych stanowiskach, to może być też osoba jakaś urzędowa, prawna, administracyjna, być może jakieś kontrole.
Ale zasadniczo, drogie byki, no będziecie prowadzić poważne rozmowy w tym miesiącu i zaplanujcie je dobrze na początku września, tak żeby wykorzystać ten tutaj potencjał energetyczny, szczególnie w sprawach zawodowych, gdzie tutaj faktycznie może się dużo dziać. Tych wyzwań uzbrójcie się, drogie byki, w argumenty, bierzcie sprawy w swoje ręce i pamiętajcie, że macie pełen zasób możliwości. Dobrze, to teraz jeszcze takie krótkie podsumowanie tej prognozy dla byków na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ogólnie widać, że we wrześniu chcecie inwestować w nowe projekty. Początek września warto poświęcić na planowanie po to, żeby potem wszystkie sprawy poszły gładko. Karty proszą też o niezaniedbywanie, drogie byki, kwestii finansowych, nie odwracanie się od nich, bo te kwestie mogą się potem na Was zemścić, na przykład w postaci jakichś informacji o zaległych płatnościach czy jakiejś kontroli. Jeżeli chodzi o to, na czym warto się skupiać w tym miesiącu, no to właśnie na finansach. Warto też pomyśleć o tym, czy być może chcielibyście zainwestować w coś, co znacie, lubicie, bo tutaj jest taka energetyka szóstki monet. No i pamiętajcie, drogie byki, że macie pełen zasób możliwości, warto brać sprawy w swoje ręce i przygotować się pod kątem takim merytorycznym do wszelkich rozmów, które mogłyby Was czekać. Ale przede wszystkim karty proszą o to, żeby nie zaniedbywać kwestii finansowych. Dobra, drogie byki, dziękuję Wam za obejrzenie tej prognozy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć!